Cześć, witajcie w nowym vlogu z Lizbony. Jest godzina piętnasta, skończyłam pracę. Jeszcze dzisiaj takiego nic normalnego nie jadłam, więc lecimy szybko coś zjeść, a później planem na dzisiaj jest oceanarium. Wizyta w oceanarium, do którego trzeba jechać autobusem godziny albo czterdzieści trzydzieści pięć minut samochodem stąd, gdzie ja mieszkam. Więc wybieramy się, żeby zdążyć, bo jest do dwudziestej, a wejście do dziewiętnastej, ale podobno jest duże i trzeba mieć tam dużo czasu, więc mam nadzieję, że mimo wszystko uda mi się zdążyć. Jeżeli nie, to zmienimy jakoś lekko plany. No ale e, na razie taki jest plan. E, więc co, już lecę coś zjeść e, na szybko, może do kawiarni tutaj, tam gdzie wczoraj. Więc jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zachęcam do subskrypcji i do przeżycia tej przygody razem ze mną. I co? Zapraszam na wspólny dzień razem w Lizbonie. Chwilę się nie odzywałam, bo byłam właśnie na takim obiado, śniadaniu, deserze i wzięłam Ubera. A, jeszcze może tak, byłam w tej kawiarni co wczoraj i było pysznie, chociaż porcja mac and cheese mnie trochę przerosła. Nie spodziewałam się, że będzie tego aż tak dużo, a tost y, z chałki taki był bardzo dobry, tost francuski. Jesteśmy właśnie pod oceanarium. Tam jest gdzieś wejście z tyłu i będziemy tam iść. Z racji, że dojazd autobusem by trwał godzinę, to stwierdziłam, że pojadę Boltem, bo zależy mi na czasie. Więc lecimy kupić bilet. Z tego co widziałam online, to bilet kosztuje dwadzieścia pięć euro. Ale podobno warto, więc na razie to jeszcze idę przez palmy. Proszę bardzo. Więc dobra, idziemy kupić bilet i widzimy się już w środku.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out.
Nie wiem, czy wiecie, to jest, to był tam, gdzie wam pokazałam przed chwilą Ody i Cassie i to są kałuny. Czekajcie. Kałan morski. To były kałany morskie. Chwilę czekam, aż tam ludzie trochę przejdą, bo przed chwilą jednemu <laughs> chłopakowi narobił jakiś <laughs> ptak na głowę i jak go widzę, to cały czas się śmieję. O, patrzcie! O Boże!
Przepięknie tu jest, ale nie no, ta akcja z tym chłopakiem tak, <laughs> tak mnie rozbawiła, więc czekam, aż on trochę przejdzie, bo mi głupio <laughs> się śmiać. No, więc oglądamy dalej. Piękny jest ten świat podwodny. Zastanawiam się, czy kiedyś bym się odważyła na przykład zanurkować. Może kiedyś. Już trochę by mnie to przerażało, ale przepięknie jest pod wodą.
It's calling me like the rainbow. It's calling me like the rainbow, the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow, like the rainbow. It's calling me.
Wyszłam właśnie z oceanarium, było przepięknie. E, polecam, bardzo, bardzo fajne doświadczenie. Jak widzicie, jest osiemnasta dwanaście, a jest już ciemno, więc będę chyba wzywać Bolta. E, tylko muszę gdzieś dojść tutaj do ulicy i będę wzywać Bolta i wracać. Jeszcze pójdę na mini zakupy, żeby coś mieć na jutro na rano do pracy, e, do jedzenia. Chociaż jutro pracuję krótko, ale tak sobie myślę, że coś wezmę. Jestem już jakiś czas w pokoju i znowu jestem pod kocykiem, bo te okna nie są zbyt szczelne i jest zimno. No ale stwierdziłam, że Wam mm, coś tam jeszcze dzisiaj podsumuję, yy, więc oceniam oceanarium bardzo w porządku. Yy, było fajnie, niezbyt dużo ludzi. Fajniejsze były te kałany, tak? A mam całą pamięć do nazw. Chyba tak, co ludzie, niektórzy mówili, że to foki, ale to nie były foki. I jeszcze super były te małe pingwinki. I w sumie tylko tyle dzisiaj zrobiłam, no oprócz tego, że jeszcze pracowałam. No bo dojazd tam z miasta trochę potrwał. W pierwszą stronę jechałam trzydzieści pięć minut, w drugą czterdzieści pięć. I muszę przyznać, że jestem dzisiaj wykończona. Ale przynajmniej dobrze, że poszłam na ten posiłek do Seagull, Seagull jakoś tak, bo przynajmniej nie jestem głodna i sobie już będę odpoczywać. Chciałabym obejrzeć jakiś film. Jeszcze tak zastanawiałam się, czy chcę pogadać o tym, Czy boję się mm, podróżować sama, bo w sumie jestem teraz już trzeci dzień w Lizbonie. I wcześniej nie podróżowałam sama, miałam jakieś wyjazdy, w sensie, że na przy-, na przykład sama leciałam samolotem do Stanów, ale już na miejscu nie byłam sama. Więc miałam jakieś takie epizody, ale to jest taka pierwsza moja yy, podróż sama. Się boję. Myślę, że ja zazwyczaj jestem taka uważna, ostrożna i unikam jakiejś ym, sytuacji niebezpiecznych. I, i raczej tutaj nie było żadnej takiej sytuacji, kiedy czułabym się niebezpiecznie. Może jak szłam wczoraj na ten punkt widokowy i szłam przez taką hinduską dzielnicę. No ale tam się nic nie działo, ale ja to sobie czasami za dużo dopowiadam, więc mm, może dlatego się tak nie boję, <laughs> bo jestem przewrażliwiona i bardziej na to uważam. Ale ogólnie w Lizbonie jest dosyć mm, spokojnie, że wszyscy są mili. Jedyne, na co trzeba uważać, to te samochody, bo trochę jeżdżą tak, mm, trochę szaleją i trąbią na siebie, ale właśnie w sumie bardziej trąbią niż kogoś <laughs> przejeżdżają, więc, yy, więc to tylko kwestia ich temperamentu. Więc jak na razie Lizbona jakoś mnie nie przestraszyła, a raczej się tutaj czuję dobrze i yy, fajnie mi się tutaj mieszka na te kilka dni. Natomiast zobaczymy, jakie będę miała odczucie po kolejnej destynacji, bo tak jak Wam mówiłam, na Lizbonie się nie kończy, ale to w sobotę wszystkiego się dowiecie, gdzie dalej lecę. Yy, no i zobaczymy, jak będzie tam, bo wydaje mi się, że tam może być yy, mniej bezpiecznie niż w Lizbonie, ale to się okaże, zobaczymy yy, już w sobotę. I oczywiście nie wiem, czy też tak macie, ale ja nie mogę wytrzymać, jak mam... Chciałam powiedzieć, że jak nie mam żadnej zaplanowanej wycieczki. No teraz jeszcze jestem na tej wycieczce, ale ja już po prostu myślę, co dalej, co dalej i ym, zaproponowałam Markowi pewną wycieczkę jeszcze w grudniu. I mam nadzieję, że się odbędzie. Jeszcze czekamy na kilka rzeczy, żeby móc tam bukować wszystko. Ja dzisiaj zabukowałam tylko hotel, ale to z darmową mm, anulacją, jakby co. I jeszcze mini haul zakupowy. Po pierwsze, piękna, piękna pocztówka i to jest właśnie to Sea Otter. A druga jest taka z miksem różnych zdjęć.
Też jest piękna. Będę miała do książki sobie włożę albo do notatnika jako pamiątkę i będę miała tutaj te zwierzątka. Ja słyszałam, że niby Portugalia jest tania, ale w ogóle jest drogo. <laughs> Więc to jakieś oszustwo. I jeszcze na wieczór wzięłam sobie mm, czekoladę, bo już przeczytałam, że to jest właśnie z Portugalii. Ale szczerze mówiąc, bez szału. Dobra, to jeszcze raz dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że subskrybujecie mój kanał. Zostawcie komentarz, jak Wam się podoba Lizbona i moje tutaj vlogowanie. Będzie mi bardzo miło dostać jakąś odpowiedź z Waszej strony. I co? Życzę Wam miłego wieczoru i do jutra. Pa, pa!